Cześć kochani! Zima nadeszła, zima zła, zima mroźna, zima ciemna, ale to wcale nie oznacza, że nie może być zielona. A o czym dokładnie mówię? Zobaczcie sami. Dzień dobry. Więc bohaterem dzisiejszego odcinka będzie cudowny cyprysik w odmianie Goldcrest.
Cupressus macrocarpa Goldcrest Wilma, znany również jako złoty cyprys Monterey Wilma lub po prostu cyprysik domowy, to popularny gatunek cyprysa uprawiany za wyjątkowo zielone igły, które wydzielają piękny cytrusowy zapach, kiedy są lekko dotknięte. Ta odmiana ma zwarty, stożkowaty pokrój i osiąga około 3 metrów wysokości, co czyni ją doskonałym wyborem do uprawy doniczkowej. Roślina powinna rosnąć w pełnym słońcu do półcienia. Im więcej światła, tym intensywniejszy będzie złoty kolor jego igieł.
Podlewamy je umiarkowanie, dając podłożu czas na przeschnięcie pomiędzy podlewaniami. Są stosunkowo odporne na suszę, ale nie lubią zastoju wody w korzeniach. W okresie wiosenno-letnim cyprysik wymaga regularnego nawożenia. Możemy wykorzystać nawóz do roślin iglastych zgodnie z zaleceniami producenta podanymi na opakowaniu. Roślinę tę można również przycinać, aby kontrolować jej kształt. Jest to roślina bardzo żywotna i dobrze reaguje na cięcie. Cyprysiki to wspaniałe rośliny, które są w stanie rozświetlić nasze mieszkania, domy, balkony i tarasy w każdej porze roku. Musimy jednak pamiętać, że nie są one w pełni mrozoodporne. Pomimo tego, że w sklepach pojawiają się gdzieś tak w połowie listopada, trzymając je na zewnątrz, przed nadejściem największych mrozów, powinniśmy je wnieść do środka. Dwa z trzech tych drzewek trafią do nowych domów, natomiast trzecie zostanie wykorzystane do stworzenia fantastycznej, świątecznej dekoracji. Dlaczego w taki sposób? No niestety trzeci cyprysik, nie wiem dlaczego, ale umarł. Stał się twardy, zaschnięty, końcówki z niego opadają. No i niestety taka roślina zasuszona już raczej nam nie odbije, ale że jego pokrój się nie zmienił, że nie stracił koloru, to wykorzystam go do stworzenia pięknej dekoracji.
No i zrobione. Cyprysiki mają nowe domy, przepuszczalne podłoże z dodatkiem perlitu, substratu torfowego oraz włókna kokosowego, z nawozami zakwaszającymi glebę i nawozem długodziałającym do iglaków. No i co? Mam nadzieję, że dotrwają do wiosny lepiej niż bohater drugiej części filmu. Witamy w części drugiej tego filmu, w której zajmiemy się tym zdechlaczkiem i zrobimy z niego ozdobę świąteczną. Dobra. Się trochę rozleciał, ale to nic. Posklejamy. Będzie git. On się kruszy, jak widzicie. Także zrobimy sobie tutaj lakierem do włosów, żeby go troszeczkę utwardzić. Dobra, a teraz jak to skleimy? Woskiem. Dobra. Zdmuchnijmy, co by się nie podpaliło, bo to by było niewskazane, gdyby nam się tak tutaj podpaliło to wszystko. Dobra. Hop. Hop. I hop. I zanurzymy to całe jeszcze raz. No. Myślę, że da radę. Psikniemy to jeszcze lakierem. No i tym prawie świątecznym akcentem spokojnego tygodnia Wam życzę. Dajcie znać w komentarzach, czy podobał Wam się i cyprysik, i ozdoba, którą przygotowałem. Trzymajcie się. Pa!